Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, ze mną jest Hubert oraz Adam i calutki nasz dzień będzie zależny tylko i wyłącznie od tego telefonu, który trzyma aktualnie Hubert w ręku, a dokładniej to od Siri. Hi Siri. Hey Siri.
Hej Siri. O, aha, aha, ona już wie, o co chodzi.
Aha. Ona już wie, co, ona już wie, co będzie się działo. W każdym razie będą dwie opcje tak naprawdę. Siri będzie losować numer od jednego do stu. Wszystkie liczby poniżej pięćdziesięciu będą na tak, a wszystkie liczby po, powyżej pięćdziesięciu będą na nie. <coughs> Czyli na przykład mam uderzyć Huberta. Hi Siri, give me a random number.
A random number between zero and one hundred is four.
Cztery, co to oznacza?
Czyli mniej więcej tak będzie wyglądać nasz dzisiejszy film. Wszystkie decyzje będą zależne tylko i wyłącznie od Siri. Więc jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. A mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania.
Ale zgranie tutaj. Dobra, ja, ja na bramie.
Uuu, my god.
Słuchajcie, sprawa jest.
Co się stało?
O, no to...
Ogólnie przed chwilą zadzwonił do mnie karzeł.
Karzeł?
O, o.
Mini Mike?
Minimax, po co Minimax dzwonił do mnie? Jak myślisz, jaki karzeł? No jakiego jeszcze znasz karła, który był u ciebie i znasz go? No, no właśnie, i on w ogóle do mnie cały zapłakany zadzwonił.
Eee.
Ale przerywasz nam zabawę w ogóle, co ty sobie wyobrażasz?
No tak, i nagrywamy inny odcinek w ogóle dzisiaj.
Ale to... No bo on nagle do mnie zadzwonił, w ogóle cały zapłakany.
A czemu ty z nim rozmawiałaś?
Właśnie, dlaczego ty w ogóle rozmawiałeś z nim?
<laughs> No po prostu do mnie
Przecież on z nami nie jest.
To twój nowy chłopak jakiś, czy kto to jest?
zadzwonił, co? Tak.
A ostatnio było, że zadzwonił do niej coś tam też.
Nie, no żartuję, to bo ostatnio nie odebrałam. No i on wcześniej już miał w ogóle mój numer, tak? No i teraz do mnie zadzwonił, on w ogóle cały zapłakany, że on nie wie, co ma zrobić. Ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi, bo on non stop płakał. On taki zapłakany, ja nie wiem, co mam zrobić.
Wiolka, ale mnie to nie obchodzi, nagrywamy zupełnie inny odcinek. Nagrywamy, że iPhone decyduje o całym naszym dniu.
Ale on chciał z tobą porozmawiać.
Że ze mną porozmawiać. A co ja mam do tego?
Nie wiem, kazał mi to tobie powiedzieć i że on chce z tobą bardzo porozmawiać.
Czego ciebie? Teraz chcę gadać z tobą. Cześć.
My mamy do nagrania odcinek Sorki, Wiolka, nie ma opcji.
Ale chodź z nim tylko pogadaj.
Jak idź z nim, i mamy z, z nim pogadać? Gdzie on w ogóle jest?
No dać? Nie wiem. On mówi, że mu zimno, że tak pada w ogóle deszcz, w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. I on taki zapłakany, że on nie wie, co ma zrobić, że musi z tobą porozmawiać bardzo. Mówi, że ty mu pomożesz.
Dobra, słyszycie?
Chodź z nim pogadać, ja ci go dam do telefonu.
Dobra, cicho. Słyszycie? iPhone teoretycznie decyduje o całym naszym dniu, więc...
To co, niech zadecyduje, czy mamy jechać tam.
Co, po niego?
No ale co, no i zadecyduje później stamtąd, dalej się potoczy akcja i tyle.
Dobra, wyciągaj telefon i robimy sprawdzenie.
Dobra. Hi Siri, give me random uh, number.
A random number between zero and one hundred is
trzydzieści trzy.
Pokaż.
thirty-three.
trzydzieści trzy, czyli poniżej pięćdziesięciu było na tak. No to jedziemy.
Mamy po niego jechać?
Ale ty musisz, jak... A skąd wiesz, gdzie po niego jechać?
Ale po co ja mam do niego jechać?
Musisz pierw do niego zadzwonić, chciał, żeby do ciebie zadzwonił.
To ty będziesz, my mamy dzwonić.
Ale ja nawet nie mam do niego numeru. Ogólnie to cała ta sytuacja Wielka wydaje mi się mega, ale to mega podejrzana. W sensie, wiesz gdzie on nagrywał, wiesz z kim nagrywał i nagle dzwoni do nas i...
Zapłakany. No ale dla mnie to też jest dziwne, no ale szkoda mi się go zrobiło. Wiesz, jaka jest, to był dobry.
Nie wiem, ja mu na pewno nie zaufam, to jest mega podejrzane. Nawet nie wiem, gdzie mam jechać, bo nie odbiera od ciebie telefonu.
Nie chce mi się go szukać.
Nawet nie odbiera od ciebie telefonu.
No ja się domyślam, gdzie jechać. No tam, gdzie mieszka. Mieszkał, nie wiem.
Pojadę tam, ale mam nadzieję, że odbierze y, telefon.
Ale widzisz, ale mimo wszystkiego jedziesz tam.
Jadę, bo jestem mega zainteresowany całą sytuacją.
Taka prawda, że jedziemy, bo Siri tak zadecydowała.
Nie, też jestem zainteresowany całą sytuacją.
No ja tak samo, bo dziwne, no, no ale jednak no, ja słyszałam, że on naprawdę płakał.
Jestem po prostu zainteresowany.
Czaj, że on naprawdę płakał.
Nie wiem, co chłopaki sądzicie o tej całej sytuacji.
No co, nie chce mi się tak jeździć, wracajmy do domu.
Ale może być
Najlepiej.
Nie, no zobaczmy, bo jestem
ciekawe, co do tego.
Cicho, dzwoni, dzwoń, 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 dzwoń.
mega... O, odbieraj.
Serio do ciebie dzwoni?
Halo?
Halo, halo,
Co się stało?
Przy, przy, przyjedziecie?
Gdzie?
Proszę, no na, na, gdzie mieszkałem, no przyjedźcie tu, proszę.
Gdzie? No dobra, to już jedziemy, jesteśmy za dziesięć minut, bo jesteśmy blisko.
Serio chcemy do niego jechać?
Szybko, zimno, de, deszcz, deszcz pada.
Boże, jak on się zacina.
On jest jakiś chory psychicznie?
Przy, przyjedziecie?
Tak, już jedziemy, już jedziemy.
A czemu, a czemu do nas dzwonisz o pomoc?
Zaraz będziemy, jesteśmy blisko.
Czemu do nas dzwonisz? Po co do nas dzwonisz?
Dobra, nieważne, dobra, jedziemy, dobra, jedziemy, po prostu...
Potrzebuję, przyjedźcie.
Dobrze, jedziemy.
Ale co ty potrzebujesz? Stary.
Ale miałaś nosa, Wiola, że tam będzie.
Widzisz, mówiłam, no bo gdzie on indziej może być? No proszę cię. No błagam cię, on nie ma auta, on nie
A czemu ma, z jakiej racji mamy mu
No
ma niczego, no.
pomóc?
dobra, no to jedziemy.
Czemu mamy do niego jechać?
Dawaj szybko, bo jestem naprawdę ciekawa. Kurde, Karzeł by do nas dzwonił?
Jesteś ciekaw?
Nie dzwoniłby do nas normalnie.
No nie.
Dlatego jestem ciekawa, o co mu chodzi. Co, gdzie to jest?
No tutaj, to, to było tutaj.
Ej, ale ja nawet nie wiem, co to jest za miejsce.
To...
Jestem tu chyba pierwszy raz.
Ty patrz, jest, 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 jest!
Jest?
Biegnie!
Biegnie!
Co to jest? Kto? To on?
Czemu on ma podartą koszulkę?
Dobra, puśćcie go do auta.
Otwórz mu, otwórz szybko, otwórz!
Spójrzcie.
No masz, od...
Jedź, jedź, proszę, jedź. I odjedź,
Czemu?
Co się stało?
cześć. Jedź, jedź tam w lewo i wyjedź stąd.
Co jest? Co? Gdzie jechać?
Ale co się stało? Powiedz mi coś,
No.
Po co jechać?
powiedz mi, co się stało najpierw.
Nie wiem, co się stało.
Wszystko dobrze? Pobili cię.
Nie wiem, może to pies.
Bili cię.
Jedź po prostu.
Pobili. Ale dobra.
Jezu Chryste.
Ale...
I co sądzicie o tej całej sytuacji?
No.
Stary, on siedzi w środku i jest jakiś roztrzęsiony, nic nie mówi.
On nie może, on nie może mówić, zacznijmy
Trzęsie się cały.
Stary, on ma koszulkę całą podartą, to wygląda, jakby ktoś go pobił, szarpał, żeby w ogóle z domu nie mógł wyjść.
od tego.
To tak wygląda.
On uciekł.
On był przerażony, przecież on wyszedł z jakiegoś samochodu, za jakiegoś samochodu, był schowany centralnie.
No tak, nie wiem, czy to było ujęte na kamerę, czy to nagrałeś, jak jest samochód, to on się najpierw był schowany za samochodem, a potem dopiero uciekł.
Bał się kogoś, przed kimś. Tak, schował i zobaczył dopiero, że jedziemy i dopiero wybiegł.
Ja nie wiem, co o tym w ogóle myśli.
Nie wiem, trzeba się doinformować, o co chodzi, bo...
Ale on na razie nie chce. Musimy, wiesz co, musimy go uspokoić, żeby on się uspokoił. Weźmy go do domu, niech on się w ogóle ogarnie, tak?
No to niech się ogrzał.
A co ja jest? Co my jesteśmy jakieś...
No dobra, no ale pomóżmy mu, tak?
Co, co, co my jesteśmy, żeby...
Musimy się dowiedzieć, o co chodzi.
Może nie ma do kogo zadzwonić.
Ale to nie jest w moim interesie, żeby mu pomagać.
No właśnie.
Ale może nie ma do kogo teraz zadzwonić, to niech po prostu my mu pomóżmy.
Ale co mnie to obchodzi? Co my jesteśmy ośrodek, ośrodek yy, wspomagania karłów, czy co?
Dzwonimy do
Czy może jeszcze od czego innego jesteśmy?
Ale zachowajmy się normalnie jak ludzie i
No bez przesady.
No
No wy wszyscy
pomóżmy mu chociaż.
właśnie, jak ludzie się zachowajmy?
normalnie chcecie się zachowywać?
Po prostu mu pomóżmy, no bez przesady, no patrz, jaki on jest w stanie, mi jest go szkoda.
Ja go nie znam, nie wiem, jaki on jest, ale po prostu chcę, chcę też pomóc.
Nie wiem, ten człowiek yy, jest podejrzany, to po pierwsze, ale po pierwsze jest podejrzany.
Totalnie mnie nie obchodzi. Nie obchodzi mnie.
Po pierwsze nic przy nim, po pierwsze nie mówmy, ani nic, bo nie wiadomo, o co chodzi, tak? Się dowiemy, o co chodzi.
A skąd wiesz, że on nie chce od nas jakichś informacji wyciągnąć, czy, czy coś? Na temat naszego kanału na przykład.
Ale co on może?
No nie wiem, nie wiem, nie ufam mu.
Co on może wyciągnąć? My niczego nie ukrywamy przed widzami, więc czego wyciągnie.
Ale nie musimy mu ufać, po prostu dowiedzmy się, o co chodzi.
Ledwo wam ufam, ledwo wam ufam, a co dopiero jeszcze jemu.
Słucham?
Ledwo nam ufasz!
Ledwo nam ufasz?
Ledwo wam ufam, no tak.
Tak. To co, na spokojnie go weźmiemy.
Co?
No tak.
Może, no, chodźmy sprawdźmy, jak on żyje, co?
Na... Dobra, sprawdź, zobacz.
Jak tam żyjesz? Trzymasz się jakoś?
Co?
Wszystko okej? Jest lepiej z tobą? Bo taki roztrzęsiony byłeś.
Lepiej trochę są.
To co, pojedziemy do domu, damy ci koszulkę jakąś nową czy coś?
Możemy, możemy no.
Możemy? Jesteś głodny czy nie?
Ale co ci się w ogóle stało? Kto cię, kto cię tak poszarpał?
Jesteś głodny?
A jesteś głodny właśnie.
Pies!
Pies?
No pies.
Jesteś głodny?
Jak pies cię poszarpał? Stary, to nie wygląda, jakby cię pies poszarpał.
No pies!
Kłamiesz!
No pies, no mówię ci, serio.
To, to nie wygląda, jakby cię pies szarpał.
No a to pies.
Dobra, y, jesteś głodny?
W sumie to bardzo jestem. A zjemy co, coś?
Zjemy.
Weź.
No, no dobra, to...
Mi jest go szkoda, stary, no weź mu.
Pojedziemy na jedzonko?
Nie wiem, trochę mi go szkoda szczerze, nie? Ale no...
Dobrze, yy, McDonalda chcesz?
To w domu też przygotujemy. Możemy wziąć coś.
Cokolwiek.
Chodź, chodź,
Dobra, pada deszcz,
Dobra, chodź,
Kamuś.
zawijamy z tego miejsca.
podjedziemy do McDonalda.
Zawijamy stąd.
No i co, kolejka trochę do Maka jest.
Jezu, no przecież ja nie będę czekał tyle, nie możemy na przykład wejść tam do środka, przecież można
Straszna kolejka. Dawaj do domu.
No
Dobra, damy mu paczkę
tam.
weź.
lejsów, jakichś chipsów.
Co ty nie?
Do środka wejdźmy, ta kolejka to nie ma co, no, no to stań tu i szybko wychodzimy.
No.
Dobra, ale spokojnie,
Dobrze, za- zaparkuję,
Spokojnie, bo
spokojnie.
zaparkuję.
wypadniesz, stary, z auta.
Już, dawaj.
<laughs> Wypadniesz z auta.
Poczekaj.
Trąbią na nas, stary.
Ojeju.
Dobra, niech wyjdzie, ja zaparkuję.
Ludzie na nas trąbią, a ten biegnie.
Przyjdzie, za, zamówi co chce.
Ale co, on kasy nie ma, żeby kupić?
Może ma, nie
Nie wiem, on jest
Nie
wygląda jakby miał.
stary.
wygląda, jakby miał. Bo by nie chodził w podartej koszulce, no proszę cię.
Co, to kupisz tak? Bo ja nie mam jak, nie, nie stać, nie, nie mam hajsu.
No dobra, no kupimy mu coś.
Kupisz czy nie?
No kupimy mu.
No kupię ci, oczywiście, że ci kupię. Domyśliliśmy się, że nie masz pieniędzy.
To wybierz sobie na co masz ochotę i kupimy.
Ja dużo głodny jestem.
To Wiolka, weź mu tam kup co chce, tak?
Czaj, że on zamówił piętnaście for you.
Ile?
piętnaście.
Ale po co mu tyle?
No bo on powiedział, że jest strasznie głodny i że on nic nie jadł cały dzień.
Ale to jest cwaniaczek, ja go znam, ja, ja wiem jaki jest karzełek.
Ale aż piętnaście for you?
Ale my jesteśmy za dobrzy. Nie uważasz, że jesteśmy za dobrzy?
No jesteśmy, ale
Jesteśmy,
Ale ja go
piętnaście tu for
ale mi go szkoda, no jakby tobie się tak działo, no od razu bym...
znam. No ja też bym ci pomógł.
Ale, ale to wygląda, jakby próbował nas naciągnąć albo udawać, że jest aż tak źle.
Ja tak samo bym ci postąpiła.
Mhm.
Ale no dobra, no i tak się...
Myślisz, że udaje?
Słuchaj, słuchaj.
On jest wcięty, zamurowany, jakiś taki zeschizowany.
I tak się dowiemy, o co chodzi. Dobrze o tym wiesz, po prostu nic przy nim nie mówmy i, i tak wszystko wyjdzie w praniu.
No to wyjdzie wszystko. To samo wyjdzie.
Proszę cię, nie, on myśli, że co, że jest od nas sprytniejszy, że nas oszuka, no kamuś.
My tylko po prostu sobie wierzę.
No nie oszuka nas, tak? Jeżeli to jest podstęp, no i tak się o tym dowiemy. Prędzej czy później, no to jest kwestia czasu.
Sprawdzajcie uwagę, czy nie ma podsłuchu w telefonie.
Pomóżmy mu, pomóżmy i tyle. O Boże, pa, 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 pa.
Ej, ja ledwo co zdążyłem odebrać i mi zabrał.
Ty daj mi jednego, w samochodzie zjemy.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Niech zje, no chłopak głodny jest, widać.
Ej, tu nie można wchodzić, w ogóle tu się nie je.
No dobra, no niech zje, no przecież nie będą chłopakowi jak jest głodny zabraniali przyjeść.
Deszcz pada, w samochodzie zjedz, mokro jest, kapie mi na łeb, czaisz? Idziemy do samochodu.
No idź usiąść, poczekaj, niech sobie zje
Głodny jestem.
Nie.
tego jednego i pójdzie.
Jezu. Co, najadłeś się?
No, no ja dzięki, że mi pomogliście i w ogóle.
Ja i tak ci nie ufam, wiesz?
No tobie też.
Możesz się zamknąć?
Znaczy nie tobie, przepraszam, w sensie, że jemu.
Możesz się już...
W sensie nie ufam ci,
Jemu.
Dobra, możesz się zamknąć, już ci powiedziałam, jak jest, tak?
bo byłeś...
Zobaczymy wszystko, nie wiesz, jaki on jest.
A co ty chcesz zobaczyć, bo ja nie wiem. Gwiazdy na niebie. W ogóle mieliśmy dzisiaj nagrywać inny film, mieliśmy inny odcinek do nagrania.
No i trudno, no i trafił się taki, no ja pierdzielę, możemy go jutro nagrać, już bez przesady.
Wszystko się zepsuło, wszystko się posypało. Ale obiecuję wam, widzowie, że nagramy ten odcinek.
Pomóżmy, no Boże, już bez...
Ale to ty Maciek masz w ogóle gdzie teraz pójść, czy jak? Nie masz gdzie pójść.
Z wami pójdę, tak?
Z nami nie.
Nie, sorry stary, to nie jest ośrodek dla upadłych youtuberów.
A ja, a ja nie jestem nawet
Nie, nie pójdziemy.
Nie no, no ale...
youtuberem.
Nie przesadzasz? No weź mu pomóż, on był wcześniej z tobą.
O Jezu. Dobra, powiem wam tak.
Daj mu szansę.
Możemy na chwilę iść do domu i cię odwieziemy gdzieś może.
Hmm? Nie, do domu najpierw, no.
No ale jeżeli on nie ma gdzie pójść, to gdzie go odwieziemy, stary?
No nie wiem, odwieziemy go gdzieś. Masz dom, rodzinę? Chyba tak.
No najpierw tam do was do domu, tak?
Do rodziny.
Aha, czyli próbujesz się wprosić, tak?
Nie, no sami powiedzieliście, że do domu jedziecie.
Wiolka, Wiolka. Co ty tam kombinujesz?
Dobrze.
Spokojnie.
Obróciła cię? O co chodzi?
Dobra, powiesz nam, o co chodziło z tą koszulą, o co chodziło z tym wszystkim?
Chyba możesz już teraz nam powiedzieć.
No pies. No pies podarł.
Stary, nie będziemy tak rozmawiać.
No tak pazurem zrobił.
Jeżeli, jeż, jeżeli chcesz u nas zostać, to nie będziemy tak gadać, nie w ten sposób.
Kłamstewka.
Musisz powiedzieć prawdę, co się wydarzyło.
No, no pies, no mówię ci, no tam nic się nie wydarzyło.
S- stary, powiedz prawdę.
Aha, ale ty uciekałeś stamtąd. Przecież
No, no przed psem, no.
Dlaczego uciekałeś? To przed... Tak, przed psem, jak była furtka zamknięta i nie
To, a psa nie było.
Słuchaj,
było psa.
Ale pies może przeskoczyć.
pomogliśmy ci, więc otwieraj gębę i mów.
Ja tego psa nie widziałem.
Bo albo chcesz tu zostać i powiesz prawdę,
No mówię prawdę, no.
Co zostać? Jakie zostać? Zostać od razu
w
No,
zostać. Gdzie zostać?
sensie albo chcesz od nas
Co zostać?
pies.
jakiejkolwiek pomocy i albo mówisz prawdę, albo możesz już sobie stąd pójść, jak masz tak kłamać.
No pies, ale no, no co mam powiedzieć?
To nie było jak psa, ja widziałam, jak y, pies podarł komuś koszulkę.
Pies, no to właśnie taka koszulka jest podarta przez psa.
Tak, z każdej strony.
Tak, tak, tak.
No.
Dobra.
A co ty robisz nas debili, czy co?
Nie.
Próbujesz z nas zrobić idiotów. Stary, pomogliśmy ci. Stary, wyłożyłem do ciebie rękę, tak?
Nie, tak nie jest.
Wyciągnąłem do ciebie rękę, wszyscy do ciebie wyciągnęli tu rękę i próbujesz z nas zrobić idiotów.
No, ja ci mówię, że to był pies, no nic innego nie było tam.
To nie był pies.
Tylko pies, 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 pies.
Powiedz, powiedz prawdę.
Dobra.
Już!
Pies.
Albo powiesz prawdę, albo już możesz stąd wyjść.
Dobra, dobra.
Będziemy teraz...
On nie, on nie powie ci.
Nic ci nie powiem.
Masz powiedzieć.
Mówię ci, że to pies był. Weź, daj, masz jakąś...
A chcesz nam cokolwiek powiedzieć?
Masz jakąś koszulkę chociaż nową?
Tak od siebie? A od siebie chciałbyś coś tak powiedzieć?
Dobrze, dam ci koszulkę, jak powiesz, co ci ją porwało, tą
Cokolwiek?
No pies.
wcześniejszą koszulkę.
Ale co się dzieje w twoim życiu? Co się stało? Wydarzyło? Yy, nie wiem, cokolwiek.
No wydarzyło się, że...
O, o sobie.
No pies się na mnie...
Stary, wybiegasz z chaty, po podartej koszulce, dzwonisz do nas, roztrzęsiony cały i nagle mówisz, że nic
Dzwonisz do nas, prosisz o pomoc. Czemu prosisz o pomoc?
No bo ten pies
się nie stało.
Nic się nie stało.
był...
Pies, jaki pies?
Pies, no groźny był bardzo pies.
Gdzie pies?
To jest bez sensu.
To co, ty nie umiesz sobie z psem poradzić?
Adam, ty to słyszysz w ogóle?
Bez sensu jest ta gadka.
No jak z psem sobie
Przecież pies by cię
Bez sensu jest tak
poradzę?
tak nie poszarpał, no pies by cię tak
rozmowa.
No
Dobra, nie obchodzi
nie poszarpał.
pies, no...
mnie to. Możesz powiedzieć o sobie, co się stało, że potrzebujesz pomocy. Nie wiem.
No jakbym nie potrzebował, to bym do was nie dzwonił, nie?
Czemu potrzebujesz pomocy?
Ale dlaczego akurat do nas?
Przez psa?
Ha? A dlaczego akurat do nas?
Właśnie, dlaczego akurat do nas?
A czemu miałeś tyle, masz przecież swoich znajomych, przecież...
No. Tyle możliwości, kolegów, znajomości.
No ale...
No czemu akurat do nas?
Akurat do nas?
Przecież mieszkasz, tak?
Pierwszy numer jaki był, to wybrałem.
Aha, to co?
Ale przecież u kogoś mieszkasz, to dlaczego do nich nie poszedłeś?
No bo... Nie, bo stamtąd wyszedłem, bo pies...
Ale dlaczego do nich nie zadzwoniłeś, tylko do
Dobra,
Dobra, nie.
nas?
on kręci w cholerę.
Ale kręci.
Dobra, dam ci rzeczy, się pożegnam.
No daj koszulkę. Nie, co? Jak?
On nie wie, co on może powiedzieć, czego nie może. On nie chce nam powiedzieć.
Ale dobra, nie musisz za mną chodzić, ja dobrze znam twoją chatę.
Ja wiem, że bardzo dobrze znasz moją chatę, tylko...
No to po co za mną chodzisz? Ja sam umiem. Co?
Stary, jesteś w moim domu.
No dobra, ale no szukam koszulki, tak? Sam powiedziałeś.
Ale dlaczego wszystkie szafki otwierasz?
No bo nie pamiętam, gdzie były koszulki, o tu sam zobacz.
Tak znasz dobrze, no to powinieneś wiedzieć, że są w ostatniej, tak?
To jest koszulka, tak? Widzisz, jest koszulka. No i nie musisz za mną chodzić.
Nie, mimo wszystko będę za tobą chodzić, bo wydajesz się podejrzany.
Nic nie, nie robię złego.
Jakbyś z nami był szczery, ja gwarantuję ci, że również byłbym z tobą szczery.
No jestem szczery, no jak nie jestem? Przecież powiedziałem ci, że to pies. No co miałbym ci innego powiedzieć?
Ale jak to by był pies, zobacz, on cię by podarł, tak? Okej. Pies by cię nie ciągnął, tylko by ci podrapał, tak? Czyli byś miał jakieś, jakieś zadrapania.
Nie, bo wziąłem łapę szybko tak.
Miałbyś zadrapanie.
Ale miałeś tego mnóstwo, to za każdym razem, jak ninja brałeś?
No.
To, to wyglądało, jakby ktoś Lub coś szarpało cię za koszulkę.
Nie.
Tak, za koszulkę, bezpośrednio się ciągnęła.
No pies, no mówię ci, no to był pies, na pewno.
Czyli po prostu nie chcesz, nie chcesz powiedzieć coś, co się stało.
Pies, no.
Ale to powiedz, że to cię boli, że nie chcesz o tym rozmawiać i tyle, nie będziemy o tym rozmawiać.
No to mówię, nie, boli mnie tylko tu, jak pies mnie, wiesz.
Co ty, stary, robisz?
No nic, patrzę, co, macie tu gdzieś, nie wiem, jakieś fajki, dlaczego ty cały czas za mną chodzisz?
Chodzę, bo ci nie ufam. Czego nie rozumiesz?
No ale nic nie zrobię przecież, macie gdzieś tu jakieś yy, pa papierosy?
Tu Wiolka kładzie papierosy.
Gdzie?
Jesteś tutaj w gości, więc powinieneś troszeczkę się zapytać, czy możesz gdzieś pójść zajrzeć.
No dobra, przecież nic się nie stało, nie musisz za mną chodzić.
No, no wiemy, że się nic nie stało, ale dlatego pilnujemy, żeby nic się nie stało.
No okej, to już możecie iść, tak? Ja idę zapalić.
Nie, pójdziemy z tobą.
No ale w jakim celu? Ale ja sam chcę sobie zapalić.
Pójdziemy z tobą.
Dobra, niech idzie sobie zapalić, chodź pan, może pogadamy, co?
Nie, ja idę za nim.
Po co za mną wyszedłeś?
Stary, nie prój się do mnie.
No ale po co za mną chodzisz, jak jestem tutaj? No w jakim celu?
Ale stary, my ci najpierw pomogliśmy, a teraz ty masz do nas pretensje, no też?
No ale przecież ja tylko stoję tutaj, nie musisz za mną chodzić. Co tu zrobię? Nic.
No nic, no okej, no ale chcemy też z tobą porozmawiać o tym wszystkim. Ogólnie to jest cała, cała sytuacja się wydaje już strasznie dziwna. Jeszcze to, że sobie odchodzisz cały czas do boku, zaglądasz w telefon co chwilę.
Grzeba, grzebiesz mi po szafkach, stary. Grzebałeś mi po...
Dobra, to tam patrzyłem tylko, czy nic się nie zmieniło.
Nie, nie, nie no dobra. Nie.
No nie wiem, czasem.
Stary, nie, nie mówisz nie no dobra, tylko grzebałeś mi we praktycznie każdej szafce. Stary, to nie jest normalne.
Nie no, w każdej nie.
Ale stary, to przychodzi się w gości i się grzebie ludziom po szafkach?
Ale no ja tu już byłem przecież nie raz.
No ja wiem, że byłeś tutaj nieraz.
Stary,
I parę rzeczy kiedyś mi zginęło.
taki jesteś...
Dlatego za tobą chodzę.
Taki jesteś przerażony, jakby, nie wiem, co oni ci robili tam, gdzie byłeś wcześniej w tym domu. Wszystko było w porządku na pewno?
Tak, nic tam nie było takiego. No i co, będziesz tak ze, na, nade mną
Dobra, niech spali sobie spokój.
Dobrze.
Ja nie będę stał z tym w smrodziach na chwilę.
teraz stał?
Nie wiem jak tyle, mi tego tak nie zostawił. Ja idę to podsłuchać.
To jest wszystko podejrzane ogólnie. No, na początku był roztrzęsiony, a nagle tak się ogarnął. Jest nagle okej. Już sobie szuka po szafkach i patrzy wszystko.
Gada, gada.
Co, co, co z tym zrobić? Uważacie, że nic, że nic się nie stało, tak? No to ciekawe, no bardzo fajnie. Zrobić takie coś komuś, to nie wiem jak tak można. Ale dlaczego uważacie, no jak się nic nie stało? Stało się właśnie dużo. I taka rozmowa.
Z kimś rozmawiam. Ostatnio wyszliśmy, on mówił, że, że zrobiliście mu coś, że udajecie, że nic się nie stało.
Ale o co mogło chodzić?
No Maciek, bo ogólnie to słyszeliśmy twoją rozmowę.
Co? Jaką rozmowę?
Akurat byliśmy na balkonie i słyszeliśmy twoją rozmowę. No nie wiemy, i chcielibyśmy się dowiedzieć, z kim rozmawiałeś.
Tak, dokładnie.
Ja z nikim nie rozmawiałem.
Ale jak z nikim nie rozmawiałeś? Rozmawiałeś z kimś i mówiłeś, dlaczego mi to zrobiliście?
Nie powiem skąd rozmawia- z kim rozmawiałem.
Ale stary, nie musisz się bać już niczego, nam możesz powiedzieć.
Ale to ja rozmawiałem, moja rozmowa, prywatna, tak?
Ale my ci chcemy pomóc, nam możesz powiedzieć.
Dlaczego słuchaliście jej?
Nie, po prostu przypadkiem mieliśmy balkon otwarty, dlatego usłyszeliśmy.
No nie, ja no rozmawiałem sobie z kimś, nieważne z kim, nie, to nie wasza sprawa, tak?
Ale to możesz nam powiedzieć, my chcemy ci pomóc też, tak?
No ale no to pomagacie, bardzo dobrze wam idzie.
Stary, no powiedz nam, no przecież nie, nie chcemy dla ciebie źle.
No nie, nie powiem ci, nie ma opcji, że ci powiem. Ej, oddaj, daj, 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 daj!
Patrz!
Oddaj! Co ty?
Dlaczego, dlaczego nagrywasz ciągle wszystko?
Daj!
Przez czterdzieści minut prawie nagrywał cały czas
Oddaj telefon.
Pokaż, pokaż.
to.
Oddaj!
Cały czas wszystko nagrywał, czterdzieści minut.
Oddaj tele...
Przez czterdzieści minut nagrywałeś nas?
Oddaj telefon. Daj, to jest mój telefon.
Nie, nie. Widzisz, Wiolka? czterdzieści minut nas nagrywał.
Daj to!
Co nagrywa?
Nie.
Oddaj ten... Oddaj!
Dobra, ale wytłumacz się, po,
Daj telefon.
Ale dlaczego nas
po, uspokój się, uspokój się, uspokój
Co?
nagrywałeś, ma?
się, chodź.
Przecież my ci
Chodź
Nie
pomagali.
porozmawiamy, chodź, chodź porozmawiamy, teraz to nie, nie.
nagrywałem was! Nie na... Telefon mi mój oddaj.
Ale przecież my ci pomagaliśmy.
Nie! Przez czterdzieści minut nas nagrywał.
Nie.
Siadaj, siadaj, w tym momencie masz siadać.
Wytłumacz się, wytłumacz się, dlaczego takie coś robisz?
Wytłumacz się teraz.
Nagrywałem sobie, piosenkę sobie nagrywałem na to.
Dobra, takie... <laughs> O nie!
No mo- a mogę to puścić? A mogę to puścić?
Oddaj telefon.
Może ja to puszczę.
Co tu się dzieje?
Stary.
Oddaj.
I co?
Jak? To jest wszystko.
Oddaj. No daj.
Naprawdę, Maciek, coś takiego?
Wszystko było, chciałeś szuga.
No mówię ci, że to piosenka.
Usuń to nagranie, usuń to nagranie.
No tak, nagrywał przez czterdzieści minut, wszystko nagrywał, co mówiliśmy.
Tak, nagrywał, rozumiesz?
Nagrywałeś nas przez czterdzieści
Nie,
Przed chwilą rozmawiał
minut.
to no mówię ci, nie nagrywałem.
z kimś i mówił, że, zro- że dlaczego zrobiliście mi krzywdę.
A po co to ro- zrobiłeś?
Nie nagrywałem, no to musiało się z przypadkiem
Ale przed chwilą z kimś rozmawiał, rozumiesz?
Co przypadkiem, Maciek?
włączyć.
Co ty robisz z nas debili? Słuchaj, my ci pomagamy, a ty takie coś nam robisz?
No to pomagacie, no mówię ci, że to...
No to przez ciebie pomagamy. Właśnie przez ciebie, bo to ty chciałaś go tu wziąć i cały czas tylko ty
No przypadkiem. Oddaj.
Usunęłaś nagranie?
Chciałam mu pomóc, tak, chciałam...
Usunęłaś? Usuń.
zaufałaś mu, tak?
O, usunięte.
Oddaj, no dobra, oddaj.
No dobra, oddaj. I co, uważasz, że to jest okej?
Dobra, moim zdaniem, moim zdaniem to jest czas na poważną rozmowę.
I to jest okej.
Wszyscy usiądźmy tutaj i się Maciek nam wytłumaczy.
Siadaj.
Ale no...
Usiądź i porozmawiajmy normalnie.
Ała. Siadaj.
Ale ja nie będę z wami rozmawiał, w ogóle się nie
Nie, ale tak jak
Ja nie,
nadajecie do tego.
Nie,
ja nie mam...
Nie mamy o czym rozmawiać.
W tym momencie wychodzisz z tego domu.
Ale czemu? No przecież pomagacie mi, no jak?
ale pies ma nam powiedzieć wszystko.
No właśnie, pomagamy ci, chyba za,
Słyszysz?
Właśnie dlatego, że ci kurwa pomagamy, a się zachowujesz jak frajer i nas nagrywasz.
za dobrze robimy. Jeszcze dodatkowo to przez Wiolę.
No nie, to było przypadkiem, no to...
Co przypadkiem?
No nie
A ta
To przez ciebie.
nagrywałem tego specjalnie przecież.
rozmowa? A co z tą rozmowa? Co ci zrobili? A teraz jeszcze nas nagrywasz.
Ale wiesz o tym, z tego się nie ma jak wytłumaczyć.
O co w tym wszystkim chodzi?
No widziałeś to, co
No
Kazali ci
zrobił.
nieważne, no...
nas nagrywać?
Jak ty chcesz się z tego wytłumaczyć?
To jest jakiś podstęp?
Nie.
Jak on ma się z tego wytłumaczyć?
Specjalnie to
Nie
Tak się nie robi.
przyjąłeś?
kazał.
O co chodzi? My ci pomagamy!
No dobra, no to chodź, możemy porozmawiać na osobności.
Tak i mi wszystko...
Na osobności?
Na osobności?
Już jakieś konszachty!
Na osobności.
Już jakieś
No
Ale jak na
konszachty!
ja...
osobności?
Dobra, ja się
No chodź,
Miała być normalna
dowiem.
powiem, nie, dobra, chodź, nie, nic nie powiesz.
rozmowa.
No chodź.
Aha, bo ona ci zaufała, to teraz dlatego ty chcesz z nią rozmawiać na osobności? Bo dzięki niej tutaj przyszedłeś.
O co tutaj chodzi?
Nie wiem.
Dobra, ja z nim porozmawiam.
Ale ja im nie ufam. W ogóle Wiolce też nie ufam. Jemu tym bardziej nie ufam.
W tym momencie ja przestaję ufać Wiolce. W tym momencie.
Ja nikomu nie ufam i jemu tym bardziej nie ufam. Nie wiem, ile razy będę to powtarzał, że mu nie ufam.
Stary, on nagrywał nas od czterdziestu minut.
Ale jemu nie ufam.
Ale on stary jeszcze rozmawiał z kimś przez telefon, mówił, dlaczego mi zrobiliście taką krzywdę, dlaczego mi to zrobiliście? A ja do niego mówię, że, powie, że powiedział nam kto to, bo w końcu chcemy mu pomóc, a on to...
Jak to? No to co, on wcześniej jeszcze rozmawiał przez telefon?
No tak, przed chwilą go podsłuchaliśmy, jak rozmawiał z nią tutaj. Ja...
A wiesz, że on mógł to już komuś wysłać, skoro rozmawiał przez telefon. Ktoś chce uzyskać informację na ten temat.
Nie, bo do tego momentu ciągle, ciągle nagrywał.
Ciągle nagrywał.
Ktoś chce.
Ciągle nagrywał, stary. Ciągle to nagrywał.
Jak e, ciągle nagrywał, jak rozmawiał przez telefon?
Ale jakby, a jakby ktoś go wcześniej zmusił, żeby specjalnie tutaj przyjechał i coś nagrał, coś wymusił?
No tak.
Nie. Myślicie?
No a co? Rozmawiał przez telefon, nagrywa co? Dla siebie to nagrywa?
Nie wiem, no.
Żeby sobie co wieczorem posłuchać. O, jaka fajna rozmowa. Lubię słuchać, jak ktoś rozmawia, e, nie wiem, w samochodzie. No nie oszukujmy się, no po co mu to jest? Dla siebie? Dla siebie trzyma w telefonie takie rzeczy? Jako co, pamiątka? Czy po co mu to jest potrzebne? Do czego?
Szczerze, ta cała sytuacja jest dla mnie totalnie niezrozumiała razem z Adamem. No nie ufamy po prostu Karłowi i nie będziemy ufać, bo coś kręci, definitywnie coś kręci i na pewno mu nie...
I am.
O, wróciłaś.
Mhm, już wszystko wiem. No ogólnie...
No to mów.
No ale ogólnie wszystko wam powiem, jak włączycie kamerę, a teraz co mam?
Nie, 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 nie.
Tak.
Nie, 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 nie.
No tak.
Nie, widzowie też chcą wiedzieć.
Wiola, masz nam powiedzieć, bo stracimy do ciebie zaufanie, rozumiesz?
Nie, widzowie nie mogą tego.
Powiedz nam.
Ale ja wam to powiem, tylko widzom nie powiem.
Dobrze, no to powiedz nam tutaj normalnie na kamerach, masz nam powiedzieć.
On ogólnie zaczął ogólnie nagrywać, powiedział, że no bo ogólnie stała mu się dość duża krzywda, no i z jednej strony go rozumiem.
Że tu mu się stała duża krzywda?
Tu, tu mu się stała krzywda, czy? No nie, tam. No, no nieważne, zaraz ci powiem. No i powiedział, że nagrywa tak czy siak wszystko, tak, ciągle, non stop. No ogólnie jest załamany, no, no nie dziwię się.
Ale to go nie usprawiedliwia, my mu pomogliśmy.
Tak, ale dobra, ale wyłącz teraz kamerę.
Znaczy, ale jeżeli ludzie cierpią przez drugiego człowieka, to później mają do nich też traumę i może ma traumę, bo bardzo cierpią do innych ludzi po prostu teraz.
Proszę, ja ci wszystko... No, on ma taką traumę i to widać.
Możliwe tak jest.
No, on tak ma, on tak
To tak
Ja nie wyłączę
ma.
może być.
kamery, widzowie też chcą wiedzieć, o co chodzi, Wiolka.
No nie powiem ci na kamerę.
Jeżeli mi powiesz, to ja i tak czy siak to powiem widzom.
No to powiem ci innym razem.
Aha, nie, nie ma opcji.
Wiola, bo naprawdę...
No nie!
Dredziarz to już powiedział, że ci nie ufa po tej sytuacji.
A dredziarz to dredziarz, jak kto ufa dredziarzowi?
Ale my też ci przestajemy ufać.
Ale my też chcemy wiedzieć, tak?
No dobra, ale ja wam powiem, wyłącz kamerę.
Jesteś z nami w końcu.
Nie.
Wyłącz kamerę.
Nie.
Wiola. No nie wierzę.
Jak wyłączysz kamerę, to ci powiem.
Ale to ja i tak powiem widzom.
Ale jesteś z nami, jesteś z nami w składzie?
Ktoś mi wytłumaczy, co się tutaj dzieje?
No Wiola nie chce nam powiedzieć dokładnie, o co chodzi.
Jest, powiedziałam, że wszystko powiem, jak wyłączą kamerę.
No.
Jak komuś wyłączy kamerę i powiedziałam, że wszystko powiem.
A co ty no bo to przed nami ukrywasz przed widzami?
Przed widzami.
Przed widzami, tak!
Ukrywasz coś?
Bo takie rzeczy nie mogą wyjść na światło dzienne, ty rozumiesz?
Ukrywasz coś przed widzami?
Sam byś tego nie powiedział na kamerach.
Co to za kłamstwa?
Sam byś tego nie powiedział na kamerach i nie mogę tego powiedzieć na kamerach, bo nawet jakby ci się tobie to zdarzyło, bo jakby się tobie to zdarzyło, czy tobie, czy tobie, sami byście w ogóle nie chcieli o tym mówić.
Co to za oszustwo? Ale nie krzycz na mnie. Czemu na mnie krzyczysz? Co tutaj się dzieje? Ale...
Bo to nawet by ci chyba usunęli, zacznijmy od tego.
Usunęli?
No dobra, no to zobaczymy.
Przestań.
No powiem na razie poza kamerami, zobaczymy.
Przestań. My, my i tak wam powiemy, widzowie. My wam powiemy, widzowie, bo jesteście naszymi ziomeczkami.
No nie wiem, nie, nie wiem, czy możemy to powiedzieć, jeżeli Wiolka mówi, że jest aż tak grubo.
Ale to idziemy chodźmy sprawdzić.
Nie powiedzie, powiemy to w bardzo, bardzo, bardzo delikatny sposób.
Chodźmy, zobaczymy najpierw, co, co powie.
I co, każą, nie powiesz?
No, z- zrobili mi coś, no ale nie, nie powiem, no co mam powiedzieć? Nie będę o tym mówił i tyle, no.
Wstydzisz się?
Ale Wiolce powiedziałeś jakoś.
No Wiolce powiedziałem.
No to Wiolka powiedz.
Bo wzbudziła w tobie zaufanie.
Ale Wiolce wystarczy, nikt więcej nie musi wiedzieć.
Ale ja wam nie powiem, bo wy to wrzucicie do internetu. To jest właśnie najgorsze, że tacy jesteście.
Że co, że wrzucimy to do internetu, tak? No ale to co?
Ty.
Albo ciężko e, powiedzieć prawdę? Prawdy się boicie?
Ale mam pytanie, czy w internecie jest wszystko o nas? Nie, pewne tajemnice są zachowane, tak?
No dobrze, ale robimy z tego odcinek.
No właśnie. I o tym to też...
Specjalnie zmieniliśmy pomysł filmu, nagrywamy specjalnie inny film, tworzymy co innego.
Ale ja wam nie kazałam, ja nie mówiłam, mamy jechać. Sami chcieliście pojechać też.
To teraz ja chciałbym wiedzieć, o co
I teraz nie
Dobrze, dobrze,
chodzi.
zwalaj na mnie.
okej. Nie chcesz? W dupie to mam. Wyprowadź go, koniec.
Co?
Wyprowadź go.
Jesteś głupi.
Wy...
On ma zostać.
Ty, że słucham?
To no, twój nowy koleżka?
Że słucham?
Kolegę sobie znalazłaś?
Że słucham?
No z nim zostanie, on jest Biedny.
Co jest? Fajny?
Biedny jest, tak? Aha, ja mam mu współczuć, tak?
Proszę, no zostaw go. On naprawdę dużo przeżył.
Ja nie mam żadnego współczucia.
Kamuś, on naprawdę będzie się starał, on dużo przeżył, no zostaw go.
A... Aha, i dlatego, że dużo przeżył, to ja go mam go zostawić, tak?
Ja też dużo przeżyłem.
Wszyscy dużo przeżyliśmy, no daj mu tą drugą szansę, co ci szkodzi?
Dobra. Przestań.
No powiedz mi, furorę zrobi w internecie. No proszę cię, zasięgi podbije, to od nowa zrobi.
Już dawno zrobił. Już zrobił.
Nie patrz, korzyści ci przyniesie.
Ale Wiola, czemu tobie tak na tym zależy bardzo?
No bo mi go jest szkoda, no wiesz, że ja mam dobre serduszko.
Nie masz.
Coś...
Ja nie mam?
A skąd ja mogę wiedzieć, że teraz nie udajesz na kamerach, że masz dobre serduszko? Może teraz właśnie to jest właśnie twoja gra aktorska.
Aha, czyli to, że wam to tak samo pomagam, zawsze staję w twojej, staram się stawać.
A ja też staję, no i co?
No ale no to, to ja nie mam dobrego serca, ja mam zawsze dobre serce. No i mi go szkoda. Jak od, od kiedy...
Jak w taki sposób będziemy dalej szli, no to...
Od kiedy mi powiedział, co się mu wydarzyło, no to mi tak go szkoda, naprawdę. Tego nikt nie powinien.
Dobra, nie wiem. Decyzję podejmujcie.
Ada.
Nie, to ty powinieneś podnieść.
Ja yy, wstrzymuję się od głosu.
Tobie obojętnie?
Wstrzymuję się od głosu.
Tobie obojętnie? Aha, a mi to jest obojętnie.
Tylko mam mi nie grzebać po szafkach.
Ja stary też nie wiem, co tutaj mam powiedzieć.
Nie będziesz żyła po szafkach, tak?
Czyli on się zgodził, bo powiedział, że ma nie grzebać.
Nie, nie zgodziłem się. Powiedziałem, że my, oni decydują. Ja wstrzymuję się od głosu.
Ale powiedziałeś, że tylko...
No ja nie będę nic robił złego.
Że...
Kto jest za?
Ja mogę być za, ale zamykam się w pokoju teraz cały czas.
Dlaczego?
No bo nie ufam mu. Po tym co widziałem, nie ufam mu.
To pokój zamknij, nie musisz siebie zamykać.
Słuchaj, on ma swoje powody.
Ty jesteś za czy przeciw?
My...
Weź, po co się, ty się mnie w ogóle pytasz o takie rzeczy, no?
No oczywiście, że jest za.
Co ty nie wiesz?
No, jest przeciw. To czyli Adam, to wszystko zależy od ciebie.
Jest za. On powiedział, że jest za.
Ja powiedziałem, że może zostać.
No ale jest, skoro masz się czuć niekomfortowo, to po co masz zostawać?
No ale przyzwyczajcie się do niego. Słuchaj, już tutaj był. On miał swoje powody. Jak...
Wioli tak bardzo na nim zależy, to niech zostanie już.
No, no powiedział, żebym został, no to...
O.
Ale ty musisz mieć jakieś tutaj, nie wiem...
Ale słuchaj, po, po pewnym czasie myślę, że...
Będę, będę mieć na ciebie oko.
Ale ja też będę chyba.
No dobra, możesz mieć nawet dwa oka na mnie, ale ja będę grzeczny.
Wszyscy będziemy mieli na siebie oko.
Ja myślę, że on i tak ci po pewnym czasie powie, o co chodzi. Tylko daj mu czas. Niech on się trochę otworzy.
Boże, jakieś traumy, przeżycia
Tak?
Tak, no.
ciężkie. Jezu. To jakiś ośrodek wychowawczy.
Spokojnie, już wszystko, już wszystko się skończyło. Już będzie tylko lepiej.
Dobra, zakończ film, Adam.
To drodzy widzowie, dziękuję wam za odcinek. Nie bądźcie tak dobroduszni jak Wiola. Nie widzimy się w kolejnym odcinku.